Przypominania nigdy dość, jak zachowywać się w dobie epidemii koronawirusa.
Uwaga! Naturalnym odruchem w przypadku występowania nowego zagrożenia zdrowotnego jest niepokój. Dlatego korzystaj ze sprawdzonych źródeł informacji, które publikowane są na stronach internetowych gis.gov.pl i gov.pl/koronawirus. Pamiętaj, że wiedza naukowa oparta na dowodach to najskuteczniejsze narzędzie w walce z koronawirusem.
Może aktualnie, proszę Państwa, nie z gwiazdy na gwiazdę, ale lepiej w domu pozostać 16 minut po godzinie 15. Tu program pierwszy Polskiego Radia. Rząd zapowiedział dziś kolejne obostrzenia w walce z koronawirusem i podał najnowsze dane. Liczba zakażonych w naszym kraju przekroczyła już 2032 osoby zmarły. Jeśli chodzi o te obostrzenia, to między innymi maksymalnie do 3 osób w kolejce do kasy, zamknięte zakłady fryzjerskie, obowiązkowe zachowanie odległości na zewnątrz, najlepiej 2 metry. Karol Surówka śledzi dla Państwa informacje w sprawie walki z koronawirusem. Dzień dobry, Karolu.
Dzień dobry.
Powiedz, jakie dokładnie nowe ograniczenia dziś po 12 wprowadzono.
Lista tych ograniczeń jest naprawdę długa, także jeżeli Państwo nie zdążą wszystkiego zapamiętać, co teraz powiem, to można zajrzeć na stronę gov.pl, tam wszystkie te nowe ograniczenia są wymienione. Ale po kolei, zacznijmy od sklepów. Do każdego sklepu lub lokalu usługowego będzie mogło wejść tylko tyle osób, ile wynosi ogólna liczba kas razy 3. Czyli jeśli w markecie jest 5 kas, do środka wejdzie tylko do 15 osób. Na targu nie może być więcej osób niż trzykrotność liczby stoisk, a na poczcie limitem będzie dwukrotność liczby okienek. Dodatkowo od czwartku wszyscy klienci w sklepach będą musieli założyć jednorazowe rękawiczki. A przez 2 godziny od 10 do 12 sklepy i punkty usługowe będą otwarte tylko dla osób powyżej 65 roku życia. Inaczej niż teraz będą też musiały wyglądać nasze spacery. Od wszystkich, nawet od żony, męża, rodziny czy bliskich, musimy zachować co najmniej 2 metry odległości. Wyjątkiem jest opieka nad dzieckiem albo osobą niepełnosprawną, mówił dziś premier Mateusz Morawiecki.
Najważniejsza zasada to zasada dystansowania się, dystansu społecznego w rozumieniu epidemiologicznym, w rozumieniu unikania rozprzestrzeniania pandemii. To 2 metry od drugiej osoby, z wyjątkiem kiedy mama czy tato opiekuje się dzieckiem na spacerze albo opiekujemy się osobą z niepełnosprawnościami.
Utrzymujemy dystans wobec siebie. Również na chodnikach starajmy się od siebie iść w pewnej odległości, jeżeli już ktoś musi w ogóle wychodzić.
Kolejne ograniczenia dotyczą gospodarki. Zamknięte zostaną zakłady fryzjerskie, zakłady kosmetyczne oraz salony tatuażu. Zakazane będą również wizyty kosmetyczki w domu. Ograniczenia obejmą również hotele i miejsca noclegowe. Będą mogły przyjąć tylko osoby w delegacji służbowej, ale nie turystów. Liczba osób objętych kwarantanną również zostanie rozszerzona. Będą ją musieli odbyć wszyscy bliscy osób, którzy do środy 1 kwietnia przebywali w izolacji. Szczególne ograniczenia obejmą osoby młode. Wszyscy, którzy nie ukończyli 18 lat, z domu będą mogli wyjść tylko pod opieką dorosłego. Władze zaznaczają, że trudno w tej chwili powiedzieć, jak długo te obostrzenia będą obowiązywały. Minister zdrowia Łukasz Szumowski apelował jednak już teraz, byśmy nie planowali dużych rodzinnych świąt wielkanocnych.
Na pewno, jeśli ma to być święto nowego życia, powinniśmy maksymalnie stosować zalecenia i reżimu niespotykania się. Na pewno te wzrosty będą do świąt. Pytanie jak duże, ale tutaj przy dużych spotkaniach rodzinnych to ryzyko jest na pewno bardzo duże. Rekomendować można tylko w tej chwili, a przed świętami będziemy to oceniać na podstawie danych epidemicznych.
Po godzinie 14 Ministerstwo Zdrowia poinformowało o 83 kolejnych potwierdzonych przypadkach koronawirusa w Polsce. W sumie liczba osób zakażonych wynosi 2215, z tego 32 osoby zmarły. Epidemiolodzy są zgodni, że największa fala zachorowań dopiero przed nami. Przed nami również dopiero kryzys gospodarczy wywołany koronawirusem. Premier Mateusz Morawiecki przewidywał dziś, że poziom wzrostu gospodarczego naszego kraju w tym roku może spaść poniżej zera.
Karol Surówka, bardzo dziękuję za te najnowsze informacje. A propos tarczy antykryzysowej, o niej powiemy w programie pierwszym Polskiego Radia już dosłownie za chwilę. A wszystkie nowe obostrzenia, nowe zalecenia znajdą Państwo również na stronie gov.pl/koronawirus. I pamiętajmy, żadnego joggingowania aktualnie, jeżdżenia na rowerze dla zdrowia. Trzeba chyba tylko hantle z szafy wyciągnąć. 20 minut po 15.
Życie mam przy sobie.
My Państwa mamy przy sobie. Tu program pierwszy Polskiego Radia, 24 minuty po 15. Sejm za dokładnie niecałą godzinę będzie rozpatrywał poprawki Senatu do ustaw stanowiących tzw. tarczę antykryzysową. Przepisy rządowego pakietu mają zniwelować negatywne dla gospodarki skutki epidemii koronawirusa, czyli przypomnijmy, ochronić miejsca pracy raz, zmniejszyć obciążenia dwa, zachować płynność finansową w firmach trzy. Swoje poprawki do projektów ustaw złożyli w nocy senatorowie.
A pracę w parlamencie obserwuje Mariusz Wiśniewski.
Nocne obrady Senatu przeciągnęły się do rana, mimo tego, że senatorowie nie mogli głosować zdalnie, a więc teoretycznie głosowania powinny przebiec szybciej. Potrzeba było blisko doby, żeby uporać się z licznymi poprawkami do rządowych projektów tworzących tak zwaną tarczę antykryzysową. Senatorowie zdecydowali m.in. o wykreśleniu z nowelizacji ustaw zdrowotnych, zmian w kodeksie wyborczym umożliwiających głosowanie korespondencyjne, a także ograniczeń w Radzie Dialogu Społecznego.
Wobec wyników głosowania stwierdzam, że Senat podjął uchwałę w sprawie ustawy o zmianie niektórych ustaw w zakresie systemu ochrony zdrowia związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19.
Mówił marszałek Senatu Tomasz Grodzki. A kolejne poprawki do rządowych ustaw przewidują wypłaty tzw. postojowego do wysokości 75% średniej krajowej, zasiłków dla rodziców dzieci do 12 roku życia, zwolnienia z ZUS-u na 3 miesiące także dla małych i średnich firm oraz pożyczek dla firm w wysokości 40 tysięcy złotych. O wykorzystanie całej kwoty środków pomocowych z Unii Europejskiej wnosił senator Bogdan Zdrojewski z KO.
Chcemy, aby te 20 miliardów, które są z środków europejskich, jak najszybciej trafiło do służby zdrowia, poprawiając warunki bezpieczeństwa wykonywania pracy przez najbardziej newralgiczną służbę w chwili obecnej.
Minister rozwoju Jadwiga Emilewicz przekonywała, że jest otwarta na zmiany, a tarcza antykryzysowa nie jest ostatnim słowem rządu w walce z sytuacją wywołaną przez epidemię.
Czy to są wystarczające środki? Myślę, że z pełnym przekonaniem na to pytanie dzisiaj nikt nie jest w stanie udzielić odpowiedzi. Z całą pewnością nie zabraknie nam determinacji do tego, aby jeśli takie będą wymagania chwili, aby dostarczyć dalsze rozwiązania.
Rano obrady wznowił Sejm. Przez kilka godzin ponad 100 senackich poprawek opiniowała Sejmowa Komisja Finansów Publicznych. Łącznie aprobatę większości PiS zyskało kilkadziesiąt o charakterze redakcyjnym i porządkującym. Starano się trzymać tempo prac.
Poprawka 70 została rozpatrzona. Została rozpatrzona poprawka 71, poprawka 72. Dobrze, ponieważ pani poseł Skowrońska miała okazję mówić przed całością ustawy i odniosła się do tego, pan poseł Rosati nie mówił. Proszę bardzo.
Drodzy Państwo, tak jak obserwujemy te głosowania, to strona rządowa właściwie odrzuca wszystkie poprawki Senatu. No tak.
30 przyjęliśmy, tylko że je przyjęliśmy w jednym głosowaniu.
Tak. Wszystkie merytoryczne poprawki Senatu.
Prezydent Andrzej Duda liczy, że tarcza antykryzysowa szybko trafi na jego biurko.
Ponieważ ta materia jest niezwykle skomplikowana, a sytuacja dynamiczna, więc można powiedzieć, że z góry zakładamy, że będą potrzebne uzupełnienia, że będą potrzebne być może zmiany, że może się okazać, że pewne instrumenty może nie będą funkcjonowały tak jak trzeba. Wtedy trzeba być elastycznym i starać się jak najszybciej je zmienić.
O godzinie 16 posłowie mają zająć się przepisami na posiedzeniu plenarnym. Czeka ich wiele godzin głosowania, bo jedno w trybie zdalnym trwa ponad 8 minut.
A polityczną rzeczywistość w naszym kraju już za kilka minut w programie pierwszym Polskiego Radia będą komentować nasi goście, publicyści. Ja przypominam cały czas Państwu, że jesteśmy również dla Państwa i tam właśnie na Państwa czekam na Facebooku.
Na profilu radiowej Jedynki. Prawie 28 minut po 15.